Pasterskie słowo.
Liturgia piątej niedzieli wielkanocnej przekazuje nam ważkie treści o owocowaniu życia, które zmartwychwstały Pan nam przekazał. Słyszymy o warunkach rozwoju życia Bożego w człowieku wierzącym i we wspólnocie Kościoła. Najpierw w modlitwie dnia prosimy Boga o łaskę prawdziwej wolności. Nie może nas to dziwić, dlatego że rozwój życia Bożego domaga się od nas podjęcia bardzo konkretnego wysiłku pracy nad sobą. Nie można hołdować zasadzie jakoś to będzie albo rób ta co chce ta i domagać się nade wszystko niezależności. Potrzeba zapanować nad sobą i postawić sobie wysokie wymagania, tak jak podpowiadał błogosławiony Jan Paweł drugi, nawet gdyby inni od nas nie wymagali. Autor Dziejów Apostolskich dzieli się z nami własnym doświadczeniem Kościoła pierwszych dni. Były w nim ludzkie obawy i lęki i niektórych, zwłaszcza głosicieli Ewangelii, świat usiłował zgładzić. Przekazuje jednak z satysfakcją, a Kościół cieszył się pokojem w całej Judei, Galilei i Samarii. Rozwijał się i żył bogobojnie i napełniał się pociechą Ducha Świętego. W ten sposób otrzymujemy bardzo cenne wskazania, że u podstaw rozwoju życia Bożego w Kościele jest nasza bojaźń Boża, czyli wielki szacunek wobec Boga i tego, co święte, oraz wiara żywa, czyli przyjmowanie otwartym sercem tego, co Bóg daje, Jego pokoju i pociechy Jego Ducha, to znaczy Jezusa. On jest pokojem Bożym w naszych sercach i On jest pociechą Bożego Ducha w nas. W przypowieści o winnym krzewie i latoroślach, która wybrzmiewa w dzisiejszej Ewangelii, Jezus wskazuje na Kościół jako winnicę wybraną, którą Bóg Ojciec uprawia. Jezus jest w tej winnicy jedynym krzewem winnym, a my tego krzewu latoroślami. I słyszymy zasadnicze słowa o naszym owocowaniu. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, o ile nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, Jeżeli we mnie trwać nie będziecie. I zaraz jeszcze Jezus dodaje, tak byśmy się nie łudzili. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto we mnie nie trwa, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie, i zbiera się ją, i wrzuca do ognia, i płonie. W ten sposób Jezus określa konieczny warunek owocowania w nas Jego życia. Nade wszystko trzeba w Nim trwać. Wówczas nie musimy się obawiać o Jezusowe trwanie w nas. Jezus wyraźnie obiecuje: trwajcie we mnie, a ja w was trwać będę. On też zapewnia: jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. I dowiadujemy się jeszcze, jak wielką wartość i znaczenie ma nasze trwanie w Jezusie. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Zatem przez owocowanie życia Bożego w nas, gdy trwamy w Jezusie, Ojciec doznaje chwały, a my stajemy się prawdziwymi uczniami Jezusa. Co jednak oznacza trwać w Chrystusie? Zasadniczy trzon odpowiedzi kreśli święty Jan w swoim pierwszym liście. Chodzi generalnie o to, by zachowywać Boże przykazania i czynić to, co się Jemu podoba. Przykazanie Jego zaś jest takie, pisze Jan, abyśmy wierzyli w imię Jezusa Chrystusa, Jego Syna, i miłowali się wzajemnie tak, jak nam nakazał. Przy tym apostoł zaznacza: dzieci, nie miłujmy słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Nie wystarczą deklaracje i nie możemy sobie pozwalać nawet na półprawdę, a co dopiero zakłamanie w życiu. Oto pewna droga owocowania zwycięstwa zmartwychwstałego w życiu Kościoła i dziecka Bożego. Trwanie w Chrystusie, to znaczy żywa wiara weń i życie na miarę Jego Ewangelii.
Pasterskie słowo biskupa Andrzeja Czai tylko w Radiu Plus. W każdą sobotę o dziewiętnastej czterdzieści pięć. Powtórka w niedzielę o dziewiątej czterdzieści pięć.